Kiedy Sejm zajmie się uchwałą w sprawie Grzegorza Brauna i zachowania z gaśnicą?
Sprawa związana z tym haniebnym incydentem jest w tej chwili też przedmiotem rozmów politycznych między nami. Wiecie Państwo, jak było tamtego dnia. Zgłoszono prostą uchwałę, która w prosty, jasny sposób potępiała to, co stało się tam na galerii. Ale ponieważ pojawiły się głosy, że w tej uchwale trzeba jeszcze dołożyć męczeństwo chrześcijan, które jest niewątpliwym faktem, ale nie odbywało się na tej galerii w tym dniu, tylko odbywa się w wielu miejscach na świecie i o tym oczywiście możemy rozmawiać. Natomiast jeżeli teraz mielibyśmy stoczyć walkę na sali sejmowej w takim dniu jak tamten, jeszcze o kwestię niewątpliwego, powtórzę, męczeństwa chrześcijan, a nie skupić się na tym, co stało się tutaj w tym Sejmie, w tym budynku, uznałem, że nie byłoby to wskazane i zdjąłem ten punkt z porządku obrad po zasięgnięciu opinii Konwentu Seniorów. Jak będziemy gotowi do tego, żeby o tym spokojnie rozmawiać, to o tym porozmawiamy. A na razie dość już rozmów. Trzeba robić, trzeba działać. W związku z powyższym pan Braun jest nadal wykluczony z posiedzenia. Mam nadzieję, że nie przyjdzie mu do głowy dzisiaj zjawiać się w kuluarach albo na sali plenarnej, bo nie ma takiej możliwości i Straż Marszałkowska została o tym poinformowana. Nie ma zakazu wstępu do tego budynku, natomiast nie powinien znajdować się na sali plenarnej. Nie będzie dziś rozpatrywany ani na tej części posiedzenia wniosek w sprawie wicemarszałka Bosaka. Czekamy cały czas na adekwatną reakcję Konfederacji i jesteśmy w kontakcie z prokuratorem generalnym. Czekamy na wniosek o uchylenie immunitetu panu posłowi Braunowi. Powinniśmy go w mojej ocenie jak najszybciej głosować. Tam będzie wchodziło w grę najprawdopodobniej, mówię, najprawdopodobniej, nie tylko kwestia znieważenia obrzędów religijnych czy przerwania obrzędów religijnych, ale nie wykluczam, że również uszkodzenia ciała osób, które brały udział w tym incydencie. Natomiast pracujemy nad tym, na pewno nie damy tej sprawie się rozejść po kościach.